W cichym pokoju, gdzie echo gra, siedzę sam, wspominam nas. Twoje słowa jak cień mnie gnębią. Każda chwila w sercu wciąż drzemie.
Sleepless Beats.
Przepraszam, że dzwonię, wiem, że już jest za późno. Leczysz moje fobie, życie bywa kurwą i tego nie wiem, co nadejdzie. Jutro jadę do ciebie z kwiatami i wódką. Jadę z kwiatami i wódką. Szczęście ma to do siebie, że trwa zbyt krótko. Chyba nienawidzi mnie już lustro. Spójrz w głąb mnie i powiedz, że nie jest za późno. Dwa głębokie wdechy i parę uciśnięć. Tylko ty możesz ocalić mnie. Znaleźć wyjście dla mnie każdy stan jest jak księżyc i tylko z tobą już nie muszę o tym myśleć. Zamykam oczy, mam już dosyć, nie wiem, gdzie kroczyć. Dzwonię do ciebie już późno w nocy, bo chcę pomocy. I nie, że coś nadzwyczajnie pogadać o czymś, no może napić się na wódki i zauroczyć. I nawet jeśli ostatni raz staniemy twarzą w twarz, to tego nigdy nie zapomnę. Odpalam furę i zapinam pas. I nie istnieje czas, kiedy znowu będziesz koło mnie.
Ulice puste, świat bez barw. Szukam nadziei w każdym z tych snów. Wiatry przeszłości niosą twój zapach, a ja wciąż stoję w tym martwym punkcie.
Jadę z kwiatami i wódką, ja to nieźle z ziółko. Ty jesteś moją połówką, po chwili krótko obejrzymy Netflixa. Wszystko, co lubi seks i wulgarny język zawijam w tabletki. Wymieniam spojrzenia, masz tę brwi jak powiat Chin. Ty nie dajesz mi wytchnienia, a czasem staję się w miejscu, szybciej się kręci ziemia. Oto euforyczny zapach wprawa mnie w stan odrętwienia. Lubię do ciebie wracać, coś jakbym miał twoją karmą. To nie zawsze się opłaca, ale nie ma nic za darmo. Nie zostawisz mnie, coś jakby się kręciło w kółko, ty pelkumę, tylko ty mnie zrozumiesz. Mówiąc nawiasem, nie muszę wsiadać do benzy, żeby ci pokazać klasę. Ty dobrze wiesz, że potrzebuję, że lubię smak ryzyka, który wiele mnie kosztuje.
Może pewnego dnia w innym świetle znajdę siłę, by wstać z kolan, lecz teraz wciąż błądzę w tej ciszy straconych myślach o nas.
Przepraszam, że dzwonię, wiem, że już za późno. Leczysz moje fobie, życie bywa kurwą. Inni tego nie wiem, co nadejdzie. Jutro jadę do ciebie z kwiatami i wódką. Jadę z kwiatami i wódką.